to mi. posłuchaj mnie. To nasz zleceniodawca. Zleca to, jasne. Ja nie mogę stracić tej roboty. Ta, ta rozumiem. Pogadamy o tym rano, okej? Okay? Pogadamy no. jutro, okej? Okay? mam A. Hey. Hej. Suń się. Pracujesz w niedzielę, co? Czemu jeszcze nie śpisz? I w noc. kurczę, która jest? – Jest pora iść do łóżka. – Ale wciąż jest dzisiaj. Szkrabie, nie teraz. Nie mam do tego głowy. Proszę. Co to? Prezent rodzinowy. No bo mówiłeś, że zepsuł ci się zegarek, więc pomyślałam... Podoba ci się? Szkrabie to jest. Jest Co? super, ale. O kurczę, chyba się zaciął. Co? Nie, nie, nie. Oh. Ha, ha, ha. <laughs> Skąd wzięłaś na to forsę? <laughs> Dragi, handluję teraz koksem. O, super. Może dorzucisz się do kredytu. <laughs> tak, chciałbyś. Daj mi tatę do telefonu. Wujku, Tomi, która jest godzina? Muszę z nim porozmawiać. Mamy tu. Wujku? Halo, o co chodzi? Cholera, zapomniałam mu jej dać. You must know. Tatusiu? Jesteś tu? My mają związek z przetaczającą się przez kraj, jesteś, tato? Dowiadujemy się, że zarażeni wykazują wzmożoną agresję to nie i ze względu nas. na zaistniałą sytuację władzę Zdaje się, że mamy tu zamieszanie spowodowane. Dzieje. To jego telefon. Osiem nieodebranych połączeń? Gdzie jesteś do cholery? Chodź dzwoni. Zaraz będę. Gdzie byłeś? Sara! Nic nie jest? Ta. Wchodził tu ktoś? Nie. Niby dlaczego. Nie podchodź do drzwi. Nie ruszaj się stamtąd. Tato, przerażasz mnie. Co się dzieje? Kto kuperowie? Coś jest z nimi nie tak. Chyba są chorzy. Chorzy na co? Jezu. to Tato? Skarbie, chodź tu, chodź tu. Jimmy. W porządku. Jimmy, nie podchodź. Weź ostrzegam cię! Nie rób. Idź. O Boże. Zabiłeś go, Sara. Rozmawiałam z nim rano. Posłuchaj mnie. Tutaj dzieje się coś złego. Musimy stąd uciekać. Rozumiesz mnie? Tak. To mi chodź. Chodź Gdzieś Chodź mi. podziewał. Masz pojęcie, co tam się dzieje? Zdążyłem zauważyć. We krwi. To nie moja. Jedźmy znad. Mówią, że połowa ludzi w mieście zaświerała. Czy możemy już jechać? Zarazili się paserzy tym, czy coś. Powiedz mi co się stąd. Później. Hej skarbie. Jak się czujesz? Dobrze. Może włączymy radio? Tak, jasne. Dzięki. Wysiadły komórki. Radio. Po prostu super. Przed chwilą speaker gadał jak najęty. Mówił, gdzie jechać. Mówił, że wojsko rozstawia blokady na autostradzie. Nie wjedziemy do herbstwa Travis. musimy stąd zbadać. Pojedź 70 71. 71, tak wiem. Powiedzieli, ilu nie żyje? Pewnie dużo. Znalazłem całą rodzinę z masakrą. Chorzy? Nie. Oczywiście, że nie. – Skąd wiesz? – Podobno zarażają się tylko ludzie w miastach. – Czy Jimmy nie, nie pracował w mieście? – Zgadza się. Jesteśmy bez. Zobaczmy, czego Co ty wyprawiasz? Jedź! – Joel, mają dziecko. – Z nami też. – Przecież mamy miejsce. – Hej! – Nie zatrzymuj Hej, się! – Czekajcie! Wiem, co mówię, zaufaj mi. Ktoś inny się zatrzyma. Mogliśmy wrócić. Masakra. Wszyscy wpadli na ten sam cholerny pomysł. Może moglibyśmy się cofnąć? No co jest, kurwa, dawaj! Tommy! To, ja to... to kurwa było? Co to by było? Nie, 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 nie. się gdzie... Przed czym oni uciekają? Zabierz nas stąd, staram się! Nie! Nie możemy się tu zatrzymać, to... Przyjadę sobie. przez nich do chwilku. Szybko, wycofaj! Są też za nami! Tam, tam, tam! Trzymajcie się! Jedź! Uciekać, dziewczyny, uciekaj! Uważaj! i sorry. Jestem tu z Jestem! jestem! mi rękę! Co się stało? Noga mnie boli! Musimy uciekać! Proszę. Posłanie nas! go! Trzymaj się mnie! Tak Boję się! Uważaj! Zamknij oczy, skarbie! Biegnij! Ci ludzie się palą. Nie patrz, Sara. Oh. skarbie! Dam. Nie żyję! Zaraz będziemy na miejscu. Cholera, za momencik! Przechodzą no. przez płot! No. Zatrzymujcie się, szukajcie wyjścia! Dalej! Joel! To no. przyjdzie do autostrady! Idź, ty masz Sarę, ja im ucieknę! Spotkamy się tam! Szybko! Jeszcze kawałeczek. Już dobrze, już dobrze, kochanie, jest spokojnie. Hej! Potrzebujemy Wstać! pomocy! Posłuchaj, to moja córka. Ech! Chyba masz złamaną nogę. Okej. Okay. Nie jesteśmy chorzy. Mam dwoje cywili na obrzeżu strefy. Czekam na rozkazy. Tata, co z tam? Wrócę po niego, gdy znajdziemy schronienie, okej? Okay? Jest z małą dziewczynką. Ale. tak jest. Słuchaj, przeszliśmy przez piekło. Potrzebujemy tylko... Nie! Proszę, nie. O nie! Zora? Zora? Przesuń rączki, skarbie. Wiem, kochanie, wiem. Uf. Wiem, że wam skarbie. Nic nie będzie, nie za siebie, czekaj. Nie wiem, kochanie, wiem, że bardzo bądź. Chodźmy proszę. Wiem, skarbie, wiem. Sara. Kochanie. Nie rób mi tego. Nie rób mi tego. Proszę. proszę. ponad 200 ofiar śmiertelnych. Gubernator ogłosił stan wyjątkowy, który wiąże się z ograniczeniem przemieszczania się. Na ulicach natrymiu. leżały dziesiątki, setki ciał. <laughs> Świat pogrążył się w panice, gdy wyciekł raport Światowej Organizacji Zdrowia, w którym stwierdzono, że najnowsze testy szczepionek nie powiodły się. Znika biurokracja, społeczeństwo wreszcie jest w stanie wziąć sprawy swoje. Los Angeles to najnowsze miasto, w którym ogłoszono stan wyjątkowy. Wszyscy mieszkańcy muszą zgłosić się do odpowiednich swego Zamieszki trwają już trzeci dzień, a zapasy żywności dramatycznie się kurczą. Do obydwu ataków przyznała się grupa używająca nazwy Świetliki. Ich rzecznik prasowy wzywa do wznowienia działalności wszystkich organów władzy. Protesty wybuchły po egzekucji kolejnej szóstki domniemanych świetlików. Nadal możecie do nas dołączyć. Pamiętajcie, gdy zgubicie się w ciemności, szukajcie światła. Uwierzcie w siebie.